Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Im gorzej, tym lepiej. Często w sporcie tak się dzieje, że teoretycznie demobilizujące sytuacje dodatkowo motywują. Na podobny efekt liczą kibice we Wrocławiu. Ostatnie informacje docierające z klubu są dla wszystkich związanych ze Śląskiem bardzo niepokojące. Piłkarze jednak, przynajmniej tak twierdzą, się tym nie przejmują, choć chcą robić swoje, czyli grać dobrze w piłkę. Ostatnie spotkanie to potwierdziło. Zespół Stanislava Levego wygrał z Lechem Poznań 2-0. Dużo gorzej w spotkaniu siódmej kolejki Ekstraklasy spisali się gracze z Chorzowa. Ruch został rozbity przez Jagiellonię Białystok, przegrywając aż 0-6. Po tej kompromitującej porażce do dymisji podał się trener Jacek Zieliński. Zastąpił go Słowak Jan Kocian. To był reprezentant Czechosłowacji. Jako trener pracuje od 1993 roku. Ostatnio prowadził klub South China z Hongkongu. Czy nowa miotła da nowe rozdanie? Niech i tak będzie, ale dopiero po niedzieli. Na razie Ruch jest w lidze trzeci od końca. W 7 meczach zdobył 6 punktów, wygrał tylko raz, pokonując, co ciekawe, mistrza Polski Legię Warszawa. Z mistrzem się udało, z brązowym medalistą może tak dobrze nie będzie. Śląsk na razie jest szósty, ale ma chrapkę na marsz w górę tabeli. Początek niedzielnego meczu o godzinie 15:30.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.